Partycypacja społeczna. Modelowa rewitalizacja miast i projekty pilotażowe w zakresie rewitalizacji. Czołówka filmu. Na ekranie ujęcia mieszkańców różnych polskich miast na ulicach i zabudowy z lotu ptaka.
Rewitalizacja to złożony, wieloetapowy proces, który od dwa tysiące piętnastego roku ma w Polsce podstawy prawne. Konkurs Modelowa Rewitalizacja Miast i projekty pilotażowe służyć miały upowszechnianiu nowego podejścia do rewitalizacji oraz wypracowaniu rozwiązań, które stanowić mogą wzór dla innych. Do realizacji tego zadania wybranych zostało dwadzieścia miast z całej Polski. Równolegle w Bytomiu, Łodzi i Wałbrzychu uruchomiony został program pilotażowy mający na celu przygotowanie tych miast do wyzwań rewitalizacyjnych. Partycypacja społeczna to kluczowy element projektów rewitalizacyjnych. Ma na celu wykorzystanie potencjału i energii mieszkańców i włączenie we wspólne działania jak najszerszego kręgu interesariuszy. Służy również integracji lokalnej społeczności oraz aktywizuje mieszkańców i przedsiębiorców do podejmowania własnych inicjatyw. Do prowadzenia działań partycypacyjnych potrzebna jest odpowiednia przestrzeń. W ramach projektów modelowych i pilotażowych powstały nowe miejsca integrujące lokalną społeczność.
Kolejno na ekranie pojawiają się osoby biorące udział w projektach rewitalizacyjnych związanych z partycypacją społeczną. Aneta Chełminiak, dyrektor Biura Rewitalizacji Urzędu Miasta Włocławka.
Szczególną rolę w procesie planowania zmian dla obszaru rewitalizacji Śródmieścia odegrało nowo utworzone miejsce Kawiarnia Obywatelska Śródmieście Cafe.
Ewelina Brodzińska, prezes Stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania Miasto Włocławek.
Proces rewitalizacji jest już widoczny i widzimy efekty naszej pracy. Jest wiele osób, które stają się liderami tej działalności społecznej tutaj na, na Śródmieściu.
Marek Poznański, menadżer Śródmieścia, Urząd Miasta Lublin.
Znajdujemy się w obszarze modelowej rewitalizacji Lublina. To właśnie tutaj powstała pierwsza w Polsce zielona sala wykładowa. Jest to przestrzeń, którą możemy wykorzystywać bardzo szeroko na szkolenia, spotkania, warsztaty.
Dużą rolę w działaniach partycypacyjnych odgrywają lokalne instytucje i organizacje pozarządowe. Wykształciły się też nowe formy współpracy urzędów miast z mieszkańcami. Menedżer kwartału, animator dzielnicowy, gospodarz obszaru pomagają mieszkańcom i zachęcają do aktywnego udziału we wspólnych inicjatywach.
Grzegorz Głupczyk, Stowarzyszenie Siedemnastka, Rybnik.
Celem tych naszych działań była aktywizacja mieszkańców, było rozruszanie społeczności lokalnej. Mieliśmy okazję obserwować zaangażowanie ludzi, trud i ogromną pracę włożoną w podjęte inicjatywy.
Joanna Sikorska, menadżer kwartału, Wrocławska Rewitalizacja, Spółka z o o.
Głównym zadaniem menedżera kwartału jest stworzenie szerokiej platformy współpracy dla wszystkich związanych z obszarem rewitalizacji.
Menadżer kwartału organizuje spotkania, wspiera inicjatywy oddolne, sprowadza programy miejskie na obszar, słucha mieszkańców, jest obecny w życiu osiedla.
Mariusz Stefaniak, animator dzielnicowy, Stowarzyszenie Aktywna Dąbrowa, Dąbrowa Górnicza.
Animatorzy w trakcie rozmów z mieszkańcami doprowadzają do zmian w dzielnicy. Przebudowywujemy, remontujemy place zabaw, chodniki, parkingi.
Jednym z najważniejszych narzędzi mających na celu włączenie mieszkańców i innych podmiotów lokalnych społeczności do działania na rzecz rewitalizacji były konkursy mikrograntowe.
Anna Maciuch, Stowarzyszenie Strefa Spotkań, Stalowa Wola.
To jest rozwiązanie, które bardzo polecam i rekomenduję chyba do wszystkich tego typu programów, bo u nas w zasadzie wszyscy liderzy to osoby, które pojawiły się w konkursach mikrograntowych.
Artur Baranowski, architekt, społecznik z Włocławka.
Ideą tego parkletu było to, żeby powstał on jako działanie oddolne, żeby został zbudowany rękoma mieszkańców. Dostaliśmy spore wsparcie od instytucji i firm z naszego miasta, między innymi mikrogrant od Urzędu Miasta Włocławek.
Obszar rewitalizacji to nie tylko przestrzeń wymagająca zmiany, ale miejsce spotkań, dialogu oraz różnorodnych działań aktywizujących i integrujących lokalną społeczność. Rosnące zaangażowanie mieszkańców we współpracę z władzami miasta i innymi lokalnymi podmiotami sprawia, że początkowo niewielkie projekty rewitalizacyjne zaczynają żyć własnym życiem.
Jagoda Data-Roszak, współorganizatorka Lufa Festival, Leszno.
Lufa, Leszczyński Uliczny Festiwal Artystyczny. Jest to oddolna inicjatywa mieszkańców, ludzi pełnych pasji, którzy chcieli zrobić coś razem. Jest festiwal dla ludzi i z ludźmi, czyli tworzymy sztukę wspólnie na ulicach, razem, po to, żeby pokazać, że nasze miasto żyje i jest piękne.
Wojciech Czyżewski, przewodniczący zespołu do spraw Fabryki Pełnej Życia, Dąbrowa Górnicza.
To jest to, co jest w zasadzie w tym projekcie najważniejsze. To jest to, żeby mieszkańcy odnaleźli się na końcu w tym, czego chcieli na samym początku. Czyli żeby te konsultacje społeczne przerodziły się w realny projekt, gdzie znajdą swoje miejsca, do których mają emocjonalny stosunek, gdzie znajdą historię Dąbrowy Górniczej i Zagłębia, żeby to nie było po prostu przerobienie hal na jakieś funkcje użytkowe.
To jedynie wybrane przykłady dobrych praktyk wypracowanych w ramach konkursu Modelowa Rewitalizacja Miast oraz projektach pilotażowych. Wartość udzielonego wsparcia dla dwudziestu miast modelowych i trzech miast pilotażowych to pięćdziesiąt sześć milionów złotych, którą pokryły dotacje z programu operacyjnego Pomoc Techniczna. Projekty realizowane były w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dziewiętnastego.
Plansza końcowa z napisami. Modelowa rewitalizacja miast. Kreuj zmianę w swoim mieście. Projekty pilotażowe. Pierwszy krok w rewitalizacji. Dowiedz się więcej. Krajowe Centrum Wiedzy o Rewitalizacji. w w w kropka rewitalizacja kropka gov kropka p l. Logotypy. Fundusze Europejskie, Pomoc Techniczna. Barwy Rzeczpospolitej Polskiej i napis Rzeczpospolita Polska. Znak Unii Europejskiej i napis Unia Europejska Fundusz Spójności.